Witajcie, witajcie, mam dla was niezwykle szybkie i niezwykle ważne nowiny. To już oficjalne. Diablo trzy ma naprawdę, naprawdę ma datę premiery. Premiera cyfrowej dystrybucji Blizzarda odbędzie się piętnastego maja i to już całkowicie oficjalne, potwierdzone dosłownie kilka minut temu, kilka godzin temu oficjalnie przez Blizzarda na Battle kropka necie. Cena to, według tego co ja zobaczyłem, to jest czterdzieści pięć funtów, czyli na nasze około dwieście dwadzieścia złotych. Osoby, które wykupią roczny abonament World of Warcraft, otrzymają darmową kopię Diablo trzy i dostęp do beta testów Mists of Pandaria i gra otrzyma, to znaczy Diablo trzy otrzyma pełną polską wersję językową. Czegóż chcieć więcej? Za równo dwa miesiące ponownie staniemy w szranki z diabłem i nic nas nie powstrzyma. Oczywiście nie licząc ceny przed uratowaniem nowego Tristram. Ja już się naprawdę, naprawdę nie mogę doczekać i mam nadzieję, że za dwa miesiące spotkamy się na polu walki, gdzie będziemy bić się razem o wolność przed diabelskimi pomiotami. Haha!